Cześć, z tej strony Piotr Kiereś z Rozsądnych Braci. Pewnie kojarzycie nas z budów, z budów sasanek, z sasanek, które pojawiają się w wielu miejscach w Polsce, ale tak naprawdę to nie jest wszystko, czym zajmuje się nasza firma deweloperska. I dzisiaj właśnie na przykładzie osiedla, tutaj gdzie dzisiaj się znajdujemy, to jest osiedle realizowane przez naszą spółkę deweloperską, gdzie powstaje sto osiemdziesiąt mieszkań, część już jest zamieszkała, ponieważ inwestycja była etapowana. Dzisiaj właśnie chcę Ci opowiedzieć o inwestycji w budownictwo wielorodzinne. Być może pomoże Ci to rozpocząć właśnie ten typ inwestycji. Zapraszam do odcinka.
Partnerem odcinka jest Sasanka. Wygodny dom dla całej rodziny dostępny w rozsądnej cenie. Sasanki powstają w całej Polsce w ramach sprawdzonego programu partnerskiego.
Jeżeli chodzi o wybór działki, musisz wiedzieć, że nie wszędzie będziesz mógł oczywiście wybudować budynek wielorodzinny. Co to właściwie jest budynek wielorodzinny? To jest taki, w którym będziesz miał przynajmniej trzy lokale. Trzy, jeżeli masz w budynku trzy mieszkania, to już jest budynek wielorodzinny. To osiedle, na którym się znajdujemy, składa się z budynków bardzo kameralnych. Tutaj mamy po dziewięć mieszkań w jednym budynku. To wynikało z zapisów planu. I właśnie ten plan będzie mega istotny. Mam na myśli miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, który określa, co możesz na danej działce wybudować. I tam musi być przewidziana możliwość z zabudową wielorodzinną. Jeżeli takiego planu nie ma, oczywiście możesz wystąpić o decyzję o warunkach zabudowy, która też może taką zabudowę umożliwiać. Natomiast to są takie dwa formalne dokumenty, które na pewno musisz mieć, żeby myśleć o budowie budynku wielorodzinnego, czy też osiedla budynków wielorodzinnych. Już na etapie wyboru działki warto, żebyś zadał sobie pytanie, kto będzie Twoim klientem, ponieważ to, kto będzie od Ciebie kupował, w jaką grupę docelową będziesz celował ze swoimi mieszkaniami, już będzie tak naprawdę określało, na jakie elementy powinieneś zwrócić uwagę przy wyborze działki również. Później oczywiście przy projektowaniu będzie to również istotne, ale również przy wyborze działki warto się zastanowić, komu będziesz sprzedawał. My celujemy w segment popularny i tak naprawdę pod tym kątem wybieramy nieruchomości, które będziemy zabudowywać. Kiedy wybrałeś już działkę, to e, powinieneś zastanowić się, co tak naprawdę będziesz w stanie tam wybudować. E, czyli przed zakupem działki powinieneś mieć wstępny biznesplan. Biznesplan, który będzie oparty na analizie chłonności działki. I teraz parę e, tipów na temat tego, jak my to robimy. Przede wszystkim, kiedy robimy wstępną taką analizę chłonności działki, nie robimy hura optymistycznych założeń. Wychodzimy z założenia, że dużo lepiej jest zrobić założenia nieco bardziej asekuracyjne, nieco bardziej bezpieczne, ale Później po prostu bardzo miło się zaskoczyć, niż nieprzyjemnie rozczarować, więc te założenia robimy umiarkowanie optymistyczne. Dzięki temu mamy pewność, że inwestycja będzie zyskowna i będzie to zysk na takim poziomie, który nam odpowiada. Hej, hej! Jeżeli chciałbyś zobaczyć coś na naszym kanale dotyczącej, coś dotyczącego kuchni deweloperskiej, coś dotyczącego inwestowania w nieruchomości, to napisz proszę w komentarzu, co by to mogło być, a postaramy się Wam to pokazać. A teraz wracamy do filmu. Na czym polega analiza chłonności działki? Tak naprawdę po tym etapie powinieneś już mieć e, możliwość oszacowania z bardzo dużym e, prawdopodobieństwem, ile mieszkań, w jakich metrażach będziesz w stanie wybudować na danej działce. E, można to zrobić samemu i należy pamiętać o tym, żeby brać pod uwagę te największe mm, ograniczenia, jeżeli chodzi o zabudowę wielorodzinną, którymi są często miejsca parkingowe. Miejsca parkingowe, które musisz zapewnić dla swojej inwestycji, wynikają z, miejscowego, z zapisów miejscowego planu lub z decyzji o warunkach zabudowy i często są one przeliczane na przykład w proporcji do liczby mieszkań. Czyli jeżeli masz na przykład pięć mieszkań, to plan może powiedzieć, że na jedno mieszkanie potrzebujesz na przykład półtora czy dwa miejsca parkingowe. W praktyce okazuje się, że właśnie lokalizacja tych miejsc parkingowych jest często bardzo problematyczna i jest to pewnego rodzaju wyzwanie, ponieważ miejsca parkingowe mają bardzo ściśle określone odległości, które musisz zachować zarówno od granicy działki, jak i od okien budynków, również tych, które będziesz projektował. Kiedy będziesz zastanawiał się nad wyborem tej konkretnej działki, warto również zastanowić się nad tym, jakie jest prawdopodobieństwo, że Twoja inwestycja będzie oddziaływała na działki sąsiadów. Jeżeli takie oddziaływania miałyby występować, to Twoi sąsiedzi będą stroną w toczącym się postępowaniu o wydanie pozwolenia na budowę i nieraz może okazać się, że znacząco opóźni to jego wydanie. Dlaczego? Ponieważ sąsiad jako strona ma możliwość wglądu do Twojego projektu, a często też e, zdarza się, że po prostu sąsiedzi piszą odwołania, które sprawiają, że proces uostatecznienia decyzji o pozwoleniu na budowę mocno się wydłuża. Taki przykład e, mamy, gdzie trwało to około czterech lat, dopóki przez wszystkie instancje nie przeszło nasze pozwolenie na budowę, a na końcu w N S A po prostu dostaliśmy wyrok, który sprawił, że możemy zaczynać budowę. I tak się zdarza. Jeżeli będziesz miał oddziaływanie wykraczające poza obszar Twojej działki, to nie znaczy oczywiście, że musisz z tej działki rezygnować, ale warto, żebyś wziął to pod uwagę Tego typu zagrożenie przy konstruowaniu swojego biznesplanu. Czyli to, że może się okazać, że pozwolenia nie otrzymasz w bardzo krótkim terminie, tylko po prostu on się wydłuży. I miej to na uwadze. Zwróć też uwagę, jeżeli będziesz potrzebował uzyskiwać jakieś dodatkowe uzgodnienia. Mam na myśli uzgodnienia związane z konserwatorem lub e, na przykład archeologiczne, ponieważ to również może wydłużyć proces wydawania pozwolenia na budowę i warto o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o wstępną koncepcję, możesz oczywiście zlecić ją firmie architektonicznej, która w sposób bardzo szczegółowy jest w stanie rozrysować Ci e, zarówno usytuowanie budynków, jak i ich rzuty, które będą świetną podstawą do stworzenia biznesplanu. I jeżeli nie masz doświadczeń w tego typu działaniach, ćwiczeniach, to warto, żebyś z takiej pomocy skorzystał, ponieważ na pewno uprawdopodobni to Twój biznesplan. Kiedy będziesz miał już działkę, wybraną działkę, to warto zastanowić się, w jaki sposób będziesz chciał sfinansować jej zakup. Warto pamiętać o tym, że pozwolenie na budowę możesz uzyskać także w sytuacji, gdy nie jesteś właścicielem, a to pozwolenie na budowę może być wydane na ciebie czy na twoją spółkę, firmę. To jest bardzo istotne i też pomaga w optymalizacji cash flowu. Tutaj w jednym z filmów, do którego link pojawi się w tym miejscu, mówię też o różnych sposobach, w jaki kreatywny sposób można sfinansować zakupy działek. Można przy ustaleniach z właścicielem nieruchomości po prostu uczynić takie ustalenia właśnie, które sprawią, że termin będzie odroczony, a Twój cash flow na przykład na etapie uzyskiwania pozwolenia na budowę czy ogarniania projektu do pozwolenia na budowę nie będzie zaburzony. To znaczy, że tak naprawdę sfinansuje Ci ten etap sprzedający i warto, zawsze warto negocjować ze sprzedającymi nieruchomości tego typu działania, które sprawią, że Twój cash flow zostanie zoptymalizowany. My wychodzimy z założenia, że warto zawsze rozmawiać i często udaje nam się dogadać ze sprzedającymi takie warunki, które są satysfakcjonujące zarówno dla sprzedających, jak i dla nas jako deweloperów. Jeżeli chodzi o inwestowanie w budownictwo wielorodzinne, to ono w jednym aspekcie różni się diametralnie od budownictwa jednorodzinnego. Mianowicie przy budownictwie wielorodzinnym często będziesz chciał zrobić projekt indywidualny. My jako rozsądni bracia teraz, jeżeli chodzi o budownictwo jednorodzinne, realizujemy je jedynie w oparciu o model biznesowy Sasanka, który pozwala nam na ogarnięcie niesamowicie wielu rzeczy już na etapie wyboru działki i na podstawie podstawowych parametrów nieruchomości, takich jak na przykład powierzchnia, jesteśmy w stanie z bardzo dużym prawdopodobieństwem oszacować, ile tak naprawdę umieścimy tam sasanek. Natomiast zupełnie inaczej jest w przypadku budownictwa wielorodzinnego. Tutaj z racji też na to, że działki pod budownictwo wielorodzinne są znacznie droższe od tych przeznaczonych pod budownictwo jednorodzinne, jest tak, że chcemy zawsze na maksa wycisnąć potencjał nieruchomości. I często okazuje się, że korzystanie z projektów gotowych, takie, które przecież istnieją, również jeżeli chodzi o budownictwo wielorodzinne, to korzystanie z takich projektów nie do końca jest zawsze najlepszym pomysłem, ponieważ może się okazać, że po prostu korzystając z gotowca nie wykorzystujesz na maksa potencjału działki. Dlatego w przypadku budownictwa wielorodzinnego stawiamy na to, że zawsze przy każdej inwestycji robimy projekt indywidualny, który na maksa wykorzystuje lokalne warunki, uwarunkowania, lokalne e, ograniczenia związane na przykład z zapisami miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. I tutaj dochodzimy płynnie do tego, w jaki sposób powinieneś rozmawiać z pracownią architektoniczną, która będzie Ci taki projekt realizowała. Chciałbym to zamknąć w kilku tak naprawdę najważniejszych punktach. Jednym z nich jest określenie, kto będzie odpowiadał za uzyskiwanie wszystkich potrzebnych i niezbędnych uzgodnień. I radzę Ci, żebyś umówił się z pracownią architektoniczną, że będzie to po prostu po ich stronie. Dzięki temu oni będą mogli lepiej koordynować procesy związane z Twoim projektem, z uzyskiwaniem pozwoleń na budowę, a Ty będziesz miał spokojniejszą głowę. W tym zakresie warto się z, po prostu polegać na profesjonalistach, którzy doskonale orientują się w tej tematyce. Nie ma sensu, żebyś zaprzątał sobie tym głowę, szczególnie jeżeli nie masz wcześniejszych doświadczeń związanych z takimi tematami. Kolejna rzecz jest taka, że my wychodzimy z założenia, że chcemy bardzo mocno optymalizować projekt. I z czego to wynika? Wynika to z tego, że nie każde mieszkanie sprzedaje się tak samo dobrze. I nie ma sensu na przykład pompowanie pumu, który tak naprawdę miałby się okazać, że jest pumem, który co prawda masz, ale który jest trudno sprzedawalny lub z drugiej strony, który musisz sprzedawać w niskich cenach za metr kwadratowy. I dlatego zawsze umawiamy się z pracowniami architektonicznymi w ten sposób, że na etapie koncepcji chcemy wraz z nimi współuczestniczyć w powstawaniu projektu. To znaczy, że dostajemy koncepcję od architekta, nanosimy do niej uwagi, a następnie dostajemy już poprawioną koncepcję i tak robimy aż do skutku. Co jest ważne, to to, że nie każde mieszkanie sprzedaje się tak samo dobrze. I musisz o tym pamiętać, szczególnie w czasach, w których y, można spodziewać się Spadku popytu na rynku nieruchomości. W czasach prosperity jest tak, że sprzedaje się wszystko. Obojętnie co zaprojektujesz, to jest duże prawdopodobieństwo, że szybko to sprzedasz. W czasach spowolnienia gospodarczego bardzo ważne jest to, jak będzie wyglądał Twój produkt, Twoje mieszkania, które będziesz sprzedawał. Czy one będą atrakcyjne, czy będą ustawne, czy w końcu będziesz miał wśród klientów pozytywny odbiór tych właśnie mieszkań, które zaprojektujesz. Taki pomysł, który my często realizujemy, to to, że bierzemy sobie otrzymaną koncepcję od architekta i staramy się przejść po każdym jednym mieszkaniu. Wyobrażamy sobie, że wchodzimy do tego mieszkania, że oprowadzamy tam klientów i zwracamy uwagę na takie rzeczy, które mogłyby być potencjalnymi przeszkodami w dobrej sprzedaży takiego mieszkania. Zwracamy uwagę na funkcjonalności, na to, czy na przykład po wejściu do mieszkania masz miejsce na szafę, czy tego miejsca nie ma, czy kuchnia będzie ustawna. Tego typu rzeczy są mega istotne i doceniane później przez klientów. I dlatego powinieneś również zwracać na to uwagę. Hale garażowe i miejsca postojowe naziemne. Ogólnie jest tak, że jeżeli chodzi o miejsca postojowe naziemne, to one, ich wykonanie będzie dużo tańsze niż wykonanie hali garażowej. To jest oczywiste, ponieważ no, tutaj tak naprawdę musisz teren utwardzić, zapewnić odpowiednią komunikację, a w przypadku hali garażowej dochodzi mnóstwo dodatkowych elementów konstrukcyjnych związanych z izolacjami takiego garażu. Natomiast też warto pamiętać o czymś takim, że hale garażowe czasem będziesz zmuszony po prostu wykonać, na przykład ze względu na to, że na terenie twojej inwestycji nie ma miejsca na robienie e, miejsc naziemnych, czyli takich na gruncie, e, a z drugiej strony będzie ci zależało na tym, żeby po prostu mieć e, mieszkania w dużo bardziej sprzedażowym e, segmencie, czyli o mniejszej powierzchni, które będziesz w stanie sprzedawać drożej za metr kwadratowy i będziesz potrzebował po prostu tych właśnie dodatkowych miejsc postojowych. Miejsca postojowe w hali garażowej mają też pewnego rodzaju plus, ponieważ nie ograniczają nam, nas tam te odległości, na przykład związane z odległością od granic. Tam hala garażowa tak naprawdę może być usytuowana, jeżeli jest całkowicie zagłębiona w ziemi, bardzo blisko granicy i tak naprawdę te miejsca postojowe, które znajdują się w środku, też nie muszą spełniać odległości od granic. I to jest pewnego rodzaju plus. Warto to rozważyć, jeżeli po prostu nie masz innej możliwości. Natomiast jeżeli masz możliwość usytuowania miejsc postojowych naziemnych i to wpisuje się w segment rynku, w który celujesz, to jak najbardziej to jest dobre, dobry pomysł, żeby właśnie w ten sposób je zaprojektować. Przy projektowaniu inwestycji deweloperskiej warto również zastanowić się nad tym, w jaki sposób będziesz sprzedawał i budował swoją inwestycję.
Warto w tym zakresie pomyśleć o tym, czy możliwe jest etapowanie inwestycji. Zobacz, tutaj dzisiaj znajdujemy się na osiedlu Reda Lipova Park, realizowanego przez naszą firmę deweloperską, tak jak Ci mówiłem wcześniej. I to jest inwestycja, która składała się z trzech etapów. Dwa etapy są już wykończone, są już zamieszkałe przez ludzi, a trzeci etap, który widzisz za moimi plecami, jest właśnie w trakcie realizacji i do końca roku będzie również przekazany klientom. Dlaczego było to możliwe? Ponieważ już na etapie, takie etapowanie, dlaczego było możliwe? Ponieważ już na etapie uzyskiwania pozwolenia na budowę, już na etapie projektowania tego zespołu budynków założyliśmy, w jaki sposób będzie to zadanie podzielone. Dzięki temu mogliśmy w sposób formalny podzielić nieruchomość w taki sposób, żeby nie kolidowało nam to z odbiorami poszczególnych budynków, żebyśmy nie mieli po prostu komplikacji na etapie realizacji kolejnych etapów. I to jest mega istotne. Jeżeli interesuje Cię deweloperka, to zachęcam Cię do obejrzenia naszych pozostałych filmów na kanale YouTube'owym, gdzie tą tematykę właśnie pokazujemy. Z drugiej strony mamy też bloga, to jest adres w w w kropka rozsądni bracia kropka p l, który, na którym też znajdziesz bardzo dużo tekstów dotyczących tego, jak wygląda biznes deweloperski właśnie z perspektywy deweloperów, czyli praktyków, którzy zajmują się tym na co dzień. I tam znajdziesz bardzo dużo wartościowych materiałów, które, mam nadzieję, pomogą Ci w biznesie. Natomiast jeżeli chciałbyś uczyć się od nas bezpośrednio na żywo, to zachęcam Cię do zainteresowania się również naszymi szkoleniami deweloperskimi, które odbywają się raz na jakiś czas w Trójmieście, gdzie możesz poznać nas osobiście i y, zobaczyć, jak to robimy, zadawać nam na bieżąco pytania i po prostu skorzystać z naszego know-how. Słuchaj, jeżeli zainteresował Cię ten film, to mam wielką prośbę o to, żebyś kliknął okejkę lub zasubskrybował nasz kanał, a najlepiej gdybyś zrobił te dwie rzeczy jednocześnie. To pomoże mi lepiej odnaleźć się w mojej prywatnej, naszej prywatnej rywalizacji z moimi braćmi, gdzie tam lubimy tego typu statystyki sobie zbierać i później się przerzucać na spotkaniach, który film okazał się lepszy. Jeżeli natomiast interesowałoby Cię bardziej budownictwo jednorodzinne i tematy z tym związane, to zachęcam Cię też do obejrzenia właśnie jednego z ostatnich filmów, który nagrał Michał. I jeszcze zanim zupełnie zagłuszy mnie odgłos tutaj narzędzi, to wskazuję Ci miejsce, w którym on się pojawi, czyli tutaj. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!